Cześć moi drodzy, tutaj wasza bluejane. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiałku na moim kanałku i zapraszam do wesołej świątecznej gieraski, która nazywa się Santa City Run, o naszym wspaniałym, kochanym Mikołajku, który postanowił sobie troszkę pobiegać, tak, pouprawiać jogging. O, w końcu sport to zdrowie, a on musi mieć sporo zdrowia, żeby dostarczyć wszystkie prezenty do dzieci. Patrzcie, mamy takie gadżety, deskorolka, Segway i co jeszcze? Co jeszcze, moi drodzy? O, jaka rakieta! Wow, to mi się podoba. I jeszcze mamy taką latającą deskę. O, pięknie, tylko nie mamy wystarczającej ilości prezentów, żeby móc sobie te super gadżety kupić. Ale wszystko przed nami. Ho, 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 Merry Christmas! Welcome to Santa City Run! Kolekcjonuj elfy, żeby mieć... O, tarczę! Można mieć tarczę i dzięki temu nasz Mikołaj przez pewien czas będzie... O, niewrażliwy na różne zdarzenia. Patrzcie, sterujemy nim za pomocą strzałek. Żeby skoczyć, wciskamy strzałkę do góry. No to pewnie, że tak. Fajnie, że mamy samouczek. Teraz musimy, o, uciec w prawo, tak, przed samochodem, a teraz w lewo. No to próbujemy, próbujemy i się nie zatrzymujemy. No jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, a teraz musimy wykonać ślizg, żeby zabrać elfa. Rewelacja, wow! Tak, na górze, po lewej stronie mamy właśnie licznik elfów i prezentów, a po prawej mamy ilość Mikołajków. Póki co mamy trzy żyćka. O, świetnie, ała, to bolało, kto tutaj te szlapany postawił? No jak to droga zamknięta teraz przed świętami? O, przecież wszyscy chcą wyjechać do rodziny i w ogóle i Mikołaj ma problem, żeby dostarczyć prezenty teraz. O, tak, wcale mu się nie dziwię, że tak dba o zdrowie. W końcu musi się tak udźwigać z tym workiem prezentów dla grzecznych dzieci. O, a gdzie masz sanie z reniferami, mój drogi Mikołajku? O nie, o nie, nie damy się, game over. Troszkę mu się w główce zakręciło. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, bluejane chce jeszcze raz, no dalej Mikołajku. Hejże ho, hejże ho, hejże ho, do przodu byś się biegało, no pewnie, że tak. I ślizg. Hop, zbieramy prezenty, zbieramy, bo ja już chcę jakiś gadżet fajny, fajniutki. O, może deskorolkę albo co? No pewnie, że tak. Zobaczcie jak. Świetnie ci idzie, Mikołajku, nasz wspaniały. I kolejny elf do kolekcji. Jak fajnie, jak fajnie. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Zawsze jak? O nie, zawsze jak udaje nam się, moi drodzy, zebrać jakiegoś elfa, no to wtedy patrzcie, możemy kupić sobie już deskę. Jest, rewelacja, od razu powinno być łatwiej naszemu Mikołajkowi. O, czyż nie wygląda rewelacyjnie na tej zielonej? O, jak choinka deseczce, no pewnie, że tak. Kiedy udaje nam się zabrać jakiegoś elfa, to wtedy nasz Mikołaj krzyczy ho, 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 ho. Zaraz zobaczycie, <laughs> a raczej usłyszycie. Tak, ten piękny, radosny okrzyk. O nie, nie przestawiaj tych aut, koleżko, uwaga.
Ho, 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 ho! <laughs> Strasznie mi się to podoba, ten efekt. O, super! Nie, nie udało mi się zabrać elfa, ale któż by się tym przejmował? Prezenty są tutaj walutą. O, ja już chcę tą latającą deseczkę! Albo tą rakietę! Jeszcze lepiej by było, no pewnie, że tak. Zaraz wam pokażę jak, ale na razie biegamy, biegamy. Ała, to bolało! Jej, zróbmy tutaj porządek przed świętami, bo droga jest nieprzejezdna. Dlaczego jest pozamykana ta droga? O, przecież nie ma tu ani żadnych robót, ani nic. O, tak mi utrudniacie życie przed świętami. No jak tak można Mikołajowi kłaść kłody pod nogi? Kurcze pieczone. No dobra. O, superaśnie, bluejnaście, zbieramy, zbieramy. Prezenciki, wow! I pierwszy elfik. Drugi elfik do kolekcji. Trzeci, ojej, ominęłam go, ale mamy teraz trzeciego i prezenty, prezenty, prezenty do naszego wora z prezentami dla grzecznych dzieci. No pewnie, że tak, pośpiesz się, Mikołaju, nie ma czasu do stracenia, wszyscy na ciebie czekamy. O, daj nam prezenciki przepiękne, wymarzone. O, jak ekstra, to mi się podoba, to mi się podoba. Szybciej, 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 nasz drogi Mikołajku, szybciej, szybciej, szybciej. Dasz radę, dasz radę i pojemy świąteczną czekoladę. No pewnie, że tak, Mikołaja z czekolady, o, na przykład. <laughs> Superaśnie, bluejnaśnie, jej, jak fajnie, tutaj jest tak kolorowo, tak bajecznie i świątecznie, no pewnie, że tak. O, super, tak, skaczemy sobie przez te auta. O nie, biedny Mikołaj, dobra. Możemy sobie coś kupić? Patrzcie tylko. Nie, brakuje nam pięciu prezencików. No cóż, no to próbujemy jeszcze raz w takim razie. O, zbieramy, zbieramy i się nie poddamy. Trzy żyćka mamy, elfy zbieramy. O tak. O, ekstra, tylko spójrzcie. Rach, ciach, ciach, rach, ciach, ciach, rach, ciach, ciach, rach, ciach, ciach. Nie ma czasu do stracenia, pośpiesz się, nasz Mikołaju, pośpiesz się, szybko, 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 szybko. Wszyscy na ciebie czekamy, na te prezenciki przepiękne. O, już chcemy je dostać, pod choinką znaleźć. No pewnie, że tak. O, super, patrzcie tylko. O, tak, szybko, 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 nie ma czasu, nie ma czasu. O, jej, ile mamy prezentów. Będziemy mogli sobie wreszcie coś sensownego kupić, mam nadzieję. Idziemy do sklepiku w takim razie, moi kochani. Dobra. O, kupimy sobie od razu coś lepszego niż ten y, Segway. O, bo mamy trzysta prezentów. No pewnie, że to! Ja chcę tą rakietę! O, nasz Mikołaj! Jej, jaka zaawansowana technologia <laughs> w dostarczaniu prezentów, nie sądzicie? No pewnie, że tak, no to wracamy. Pewnie, że tak. O, nie ma żadnych przeszkód, o, dopiero teraz się pojawiły. I co? A może tak polatasz sobie troszkę? O, za bardzo nie latamy z tym, ale jakoś Bardziej, moi drodzy, lepiej skaczemy. O, tak, wydajniej, można powiedzieć, i bardziej precyzyjnie. No jest jakaś tam różnica jakościowa w tych skokach i biegu. No, powiedziałabym, chociaż powiem szczerze, że spodziewałam się, że poleci nasz Mikołaj. O, a tymczasem skacze sobie dalej. Hejże hop, hejże hop. Hejże ho, hejże ho, do przodu byś się biegało z prezentami. Zobaczcie sami. No pewnie, że tak. Ho, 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 ho. Też się z tobą bardzo cieszymy, ale ja już chcę tą deskorolkę superaśną, bluejanaśną, na której będziemy mogli sobie polatać. O, super, ho, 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 ho. Ile już prezentów mamy, ale się nie poddamy. O tak, zobaczcie jak nasz wysportowany Mikołaj. Sport to zdrowie, sport to zdrowie, każdy wam to powie, każdy wam to powie. Zwłaszcza święty Mikołaj musi szczególnie o siebie dbać, żeby nie zawieść żadnego dziecka. Hejże hop, brawo, super. Ho, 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 no zbieramy, zbieramy, mój drogi. O, damy radę, damy radę i pojemy czekoladę. Jak strasznie bym chętnie zjadła sobie taką świąteczną czekoladkę. O nie, o nie, jeszcze raz, jeszcze raz. Biegamy, biegamy i się nie poddamy. Prezenciki zbieramy, musimy mieć bardzo dużo prezencików, żeby sobie kupić tą superaśną, bluejanaśną deskę. O, kolejny elfik, ho, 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 już trzech. O, mamy do kolekcji, super, jest, ekstra. Kolejny prezencik, kolejny elfik, pięć elfików. O, pięć elfików, bo jest tutaj ich bez liku. O tak, tylko spójrzcie, zaraz sobie wykupimy naszą wspaniałą deseczkę. I jeszcze chwilka, ostatnie żyćko mamy, ale się nie poddamy. O tak, zobaczcie jak, ekstra, jej, ho, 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 ho. I ostatni. Wow, rewelacja, jeszcze chwilę i będzie świąteczna kolacja. O tak, ojej, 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 zero życiek, zero życiek, ale mamy, patrzcie, superaśną tarczę, to mi się podoba, ta tarcza jest rewelacyjna. O, jak długo jeszcze potrwa? O, jak dużo udało mi się prezentów pozbierać, no to teraz kupimy sobie tą ekstra deseczkę latającą, tylko spójrzcie. O, tak. Nie, tego nie chcemy, to. To, bo mamy czterysta prezencików. Jej, najfajniejszy gadżet w tej gierasie zdaje się. I co? Mam wrażenie, jakby po prostu na niej jechał, a nie fruwał. O, może nad tym szlabanem byś tak, mój drogi, przeleciał albo co, albo przeskoczył. O tak, w ten sposób. Patrzcie tylko, rewelacja, rewelacja. Oj, będzie pyszna wigilijna kolacja, mniam. O, super. Ho, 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 ho. Jeszcze jeden elf do kolekcji. Tak precyzyjnie teraz udaje nam się skakać. O, przy tej desce. Przedtem tak nie potrafiłam wycelować dokładnie. Hop.
Ho, ho, ho! I mamy tarczę! Jej! Możemy wreszcie trochę tu posprzątać te samochody, o, które stoją bez przerwy na drodze. O, i nie ma przejazdu na święta. Bardzo to przeszkadza naszemu Mikołajowi, bo musi przecież dotrzeć do wszystkich dzieci na czas, rozdać prezenty, zostawić je pod choinką i w ogóle, i w szczególe, i co? Hejże hop, hejże ho, do przodu byś się biegało, nasz drogi Mikołaju. O, super! Brawo, bravissimo, bluejane! Ale się tu ekstra gra! Tra la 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 la! O, kolejny elfik zielony, przepiękny. O, ekstra! Zapraszam was wszystkich na Wigilię, moje elfiki ukochane. Tak, pomogliście mi prawdopodobnie w fabryce zabawek. O, przygotować te przepiękne prezenty dla wszystkich dzieci na całym świecie. O, ho, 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 ho! Hop! Ekstra! I znowu te samochody na naszej drodze. No ale cóż tutaj poradzimy? No chyba nic za bardzo, moi drodzy. O, i biegamy, biegamy i się nie poddamy. Znowu mamy naszą wspaniałą tarczę, tylko spójrzcie, zaraz tutaj posprzątamy. No pewnie, że tak. Zobaczcie jak, moi drodzy. I tym optymistycznym akcentem, że mamy taką super deskę latającą. Chciałabym się z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałków na moim kanałku. Żegna się z wami bluejane. Cześć, kochani, i do usłyszenia.